Dobry wieczór, zaczynamy drugą część konferencji prasowej. Ze mną trener Legii Warszawa, pan Aleksandar Vuković. Trenerze, poproszę o ocenę dzisiejszego meczu.
Dobry wieczór. Na pewno kolejny mecz, można powiedzieć, w naszej sytuacji o 6 punktów. Bardzo istotny, ważny i wygrany też, wydaje mi się, momentami w bardzo dobrym też stylu. Duże uznania dla drużyny, nie tylko za ten mecz, bo to jest proces, który trwał od czasu, kiedy wiadomo, po porażce z Wartą, ale też remisem, po remisie z Termaliką było jasne, że znowu są sami w tym wszystkim, muszą po prostu w tej dla nielicznych osób trudnej sytuacji, nielicznych osób to jest sytuacja tak trudna, nieliczni to rozumieją, o tak powiem. Bardzo, bardzo nieliczna liczba osób rozumie, w jakiej sytuacji znalazła się drużyna po meczu z Wartą Poznań. Mówiłem, że objaw już charakteru było widać w meczu z Termaliką 0-0, kiedy wiadomo, łatwo jest dalej tą drużynę ganić, ale tam już reakcja była. Rywal, który w zasadzie bardzo dużo punktuje w tej rundzie, był trudnym rywalem na swoim boisku. Potem 4 zwycięstwa, kolejne, dzisiaj piąte, także to może drużyna tylko z silnym charakterem i za to im przede wszystkim gratuluję. Jeszcze niczego nie dokonaliśmy. Na pewno najważniejsze przed nami, ale trzeba powiedzieć, że ten okres po meczu z Wartą Poznań jest bardzo dla nas udany, włącznie z dzisiejszym spotkaniem.
Prosimy o pytania.
Dzień dobry, Marcin Szymczyk, Legia.net. Panie trenerze, powiedział pan, że najważniejsze przed nami, pełna zgoda, natomiast pytanie, czy najtrudniejsze za wami, bo wydaje się, że to, co było najtrudniejsze do zrobienia, czy w tych pierwszych meczach z tymi drużynami bezpośrednimi sąsiadami w tabeli udało się ugrać tyle punktów, że teraz chyba powinien być względny spokój, mniejsza presja, Legia nie będzie faworytami w tych meczach, co może zadziałać bardzo pozytywnie.
Nie spodziewam się, że będzie łatwiej. Na pewno będzie inaczej, bo to jest niesamowite, że tak też kalendarz wygląda, że od Zagłębia Lubin do dzisiaj my graliśmy włącznie z meczem pucharowym, który też ma swój ciężar, że tak powiem. Graliśmy praktycznie wszystkie mecze z drużynami walczącymi o życie i nie odpuszczających ani przez sekundę w żadnym z tych meczów. Dlatego też momentami było bardzo trudno, bardzo ciężko, więc ten okres miał tą specyfikę, że naprawdę bardzo dużo tych meczów o 6 punktów. Teraz z kolei nie ulega wątpliwości, że czekają nas mecze z drużynami z większym nieraz potencjałem piłkarskim, z drużynami mocniejszymi, więc pod tym kątem wiadomo, że będzie trudniej i ciężej, ale fakt faktem, że będą też inne to mecze pod kątem psychologicznym, który jest niebagatelny w sytuacji każdej drużyny, każdego sportowca. Ten aspekt psychologiczny jest bardzo ważny i uważam, że <laughs> pierwszy następny mecz, do którego będziemy się szykować, to jest mecz z liderem Ekstraklasy, drużyną, która będzie po prostu na swoim boisku zdecydowanym faworytem i będzie musiała to udowodnić. Także troszeczkę inna będzie nasza pozycja.
Jeszcze chciałem zapytać o Tomasa Pekharta, bo on już od kilku meczów walczy na całej długości, szerokości boiska, pomaga w defensywie. Nie mógł się wstrzelić, dzisiaj się wstrzelił. Czy już teraz można powiedzieć, że odzyskał go pan ponownie dla Legii?
Trudno powiedzieć, tak, czy to jest początek serii teraz Tomasa. Tomas ma swoją też wartość dla drużyny w momencie też, kiedy tych bramek brakuje. Dlatego też jest bardzo duża cierpliwość wobec niego w momencie, kiedy tych bramek nie ma. W tej chwili to jest człowiek bardzo istotny dla nas w każdym momencie, nawet wtedy, kiedy nie strzela, ale wiadomo, że od niego też oczekujemy tych bramek i zawsze on lepiej się też czuje strzelając, także na pewno to jest trzecia bodajże bramka, którą dorzucił dwie, prawda? Dzisiaj to ma trzy bramki już strzelone, także nie jest to najgorszy wynik, ale stać go na więcej i mam nadzieję, że to jest taki moment, w którym tych bramek zacznie strzelać regularnie.
Proszę, panie Robercie.
Dzień dobry, Robert Błoński, Przegląd Sportowy. Panie trenerze, to ja trochę tak zapytam, bo tak, 7 meczów wystarczyło Legii, żeby zdobyła 16 punktów, czyli o jeden więcej niż w 18 meczach w ubiegłym roku. Dużo spotkań bez straconej bramki, seria zwycięstw. Dzisiaj pierwszy raz od Właściwie w tym sezonie 3 gole do przerwy. No widać, że ten proces pana pracy postępuje cały czas, to idzie do przodu, z każdym meczem jest lepiej. Pierwszy raz 4-0, tak zdominowała Legia chyba od ubiegłego roku, od kwietnia z meczu z Pogonią. I teraz chciałem pana zapytać, czy pan pracuje cały czas na swój kontrakt tutaj, żeby przedłużyć? Czy pan cały czas daje argumenty tymi meczami, tymi wynikami, przede wszystkim wydostaniem się, awansem już na 11 bodaj miejsce w ligowej tabeli i czy teraz jest, bo w styczniu, w lutym nie chciał pan o tym rozmawiać, dziś ta sytuacja się już uspokoiła i jak wygląda sprawa tej umowy i dalszej pana tutaj przyszłości w Legii? Dziękuję.
Dalej to jest dla mnie sprawa drugorzędna. Uwierzcie mi, że po prostu dalej się skupiam na tym, co było moim celem, jak tutaj trafiłem, żeby po prostu pomóc tej drużynie, pomóc klubowi wyjść z tej trudnej sytuacji. W tej chwili nie można powiedzieć, że wyszliśmy, tylko jesteśmy na lepszej drodze niż byliśmy i dlatego mnie naprawdę nie razi, nieraz dostaję też takie pytania, bardziej się tym interesują ludzie gdzieś tam mi przychylni, którzy uważają, że to jest nie fair, że jakby gada się na temat innych trenerów i tak dalej, w momencie, kiedy tutaj jest walka na całość o byt tego klubu. Ja nie mam z tym problemu, po prostu ja tego nie biorę do siebie, nie przeżywam, po prostu skupiam się na tej drużynie, która jest dzisiaj w trochę lepszej pozycji niż była. Jest to drużyna, którą jak porównamy ją do początku sezonu, kiedy walczyła o puchary, jest uboższa o Kapustkę, o Juranowicza, o Jędrzejczyka, który dzisiaj pierwszy raz się pojawił na boisku, o Lukiniasza, o Emreliego i o Ribeiro, który jest cały czas podawany. Sześciu ludzi, którzy spokojnie, przynajmniej pięciu, to są podstawowi zawodnicy tego klubu. Więc ja jeszcze raz duże słowa uznania dla chłopaków, którzy wielu z nich byli drugorzędnymi postaciami na początku sezonu albo w ogóle nie mieli miejsca w składzie. Dzisiaj po prostu walczą o to, żeby tą drużynę i ten klub wyciągnąć z tarapatów i to jest coś, na czym ja się też koncentruję razem z nimi i będę robił wszystko, co w mojej mocy, żeby po prostu iść w tą stronę, a przyszłość każdego z nas jest mniej więcej nieznana i dopiero zobaczymy, co będzie w przyszłości.
To jeszcze tylko za krótkie pytanie o Benjamina Verbicza. Proszę powiedzieć, jak bardzo jest pan i czy jest pan zadowolony, ale podejrzewam, że tak, z tego wzmocnienia, bo przyda się chyba ktoś na lewą stronę boiska.
No to jest obiecujący transfer, jakby patrząc na jakby CV, przeszłość piłkarza. On dzisiaj właśnie za chwilę też dołączam do treningu, który po prostu trwa dla dużej grupy zawodników, która dzisiaj grała mniej albo nie grała w ogóle i tam jest też Beniamin, który pierwszy raz zatrenuje z nami, więc z tego co wiem też zaraz będzie miał wyjazd na kadrę, także ten czas z nami będzie pewnie krótki, ale liczę, że do końca sezonu, mając jeszcze trochę meczów ważnych, taki zawodnik będzie w stanie nam pomóc.
Dziękujemy. Ostatnie pytanie prosimy.
Dobry wieczór, Kacper Zieliński, Gol.pl. Ja chciałem zapytać, czy wiadomo już co z sytuacją zdrowotną Majka Nawrockiego? Co dalej ze środkowym obrońcą Legii i ewentualnie kto go zastąpi, bo widzieliśmy, że dziś na boisko wszedł Artur Jędrzejczyk, który zaliczył niezłą zmianę i też wcześniej zameldował się Lindsay Rose.
No dopiero będziemy wiedzieć. Na pewno uniemożliwiła ta kontuzja dalsze kontynuowanie gry Majka. Chodzi o staw skokowy, więc małe szanse są, żeby było dobrze i żeby było bez przerwy, oby ona nie była zbyt długa. To jest dla nas duża strata znowu. Dobrze, że Jędza akurat wraca dzisiaj pierwsze przetarcie po tej długiej przerwy. Doświadczony zawodnik, który na pewno tego czasu nie potrzebuje aż tyle, ale mimo wszystko potrzebuje, jak po długiej przerwie i długiej leczeniu kontuzji też potrzebuje czasu, żeby tak nagle zacząć grać, tym bardziej od pierwszej minuty, więc cieszę się naprawdę z postawy Lindsaya Rosa dzisiaj to już w przerwie podkreśliłem, bo to jest bardzo trudne, bardzo trudne dla środkowego obrońcy szczególnie wejść na boisku z minuty na minutę nagle i po prostu sobie poradzić, a on sobie świetnie poradził, naprawdę wniósł dużo dobrego do naszej gry i to jest w tej sytuacji dla mnie pocieszenie.
Już naprawdę ostatnie, bo spieszymy się na trening.
Dobry wieczór, trenerze Bartek Kupek z Portfela. Ja tak chciałem wrócić do trenera słów, bo trener mówił, że ta drużyna przeszła proces i że to był mecz, zaczął trener od meczu z Wartą. Co takiego się stało później, że właśnie to poszło w tę stronę, a nie w inną?
No, w życiu, tym bardziej w sporcie, potrzeba po prostu wytrwałości, potrzeba po prostu odwagi, żeby się spotkać z trudnymi sytuacjami, żeby się nie załamać, żeby po prostu stawić temu czoła. Tak? To pojawił się ta drużyna jakby zasłużenie lub niezasłużenie, ale płaciła też trochę i płaci cały czas za to, co było wcześniej przed poprzednim roku. Tak? I początek Po pierwszym zwycięstwie wystarczyła jedna porażka, która zawsze się może zdarzyć. Zdarza się drużynom, które walczą o Mistrzostwo Polski. Zdarza się Realowi Madryt, zdarza się Barcelonie, zdarza się Liverpoolowi, zdarza się Manchesterowi City, ale jak się zdarzy Legii, która miała taką rundę, jaką miała, zdarzy się już na samym początku, to wiadomo, że potęga tych wątpliwości i negatywnej energii wokół tej drużyny jest po prostu nie do opisania. Tak? I tutaj potrzeba po prostu naprawdę dużej siły mentalnej, wytrwałości, żeby po prostu to wytrzymać, żeby po prostu kontynuować z wiarą, robić to, co się robi i myślę, że to jest kluczem nie tylko w tej sytuacji naszej, ale generalnie w sporcie. Także to jest jedyny sposób na to, ale ja i przynajmniej jedyny, jaki ja znam.
Dziękujemy.
Dziękuję.